Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z zamówieniem z Avon, moim comiesięcznym zamówieniem z Avon, więc jeśli jesteście zainteresowani, co tym razem sobie zamówiłam, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Mam Wam do pokazania 12 produktów. Sporo, ale ostatnio tak naprawdę w drogerii byłam bardzo, bardzo dawno temu i nic sobie z takiej standardowej kolorówki nie kupowałam i tak naprawdę Avon <laughs> teraz jest takim moim źródłem kosmetyków, które na bieżąco sobie zamawiam, jeśli coś mi się kończy. I od czego tutaj zacznę? Od dwóch produktów do włosów może. Jest to szampon 400 ml do włosów, do każdego rodzaju włosów, szampon i odżywka 2 w jednym. Ja ten szampon już tak naprawdę zużyłam dwa opakowania. Tym razem trafiło mi się 400 ml i ogólnie rzecz biorąc jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Sprawia, że włosy są po jego umyciu miękkie, nie plączą się, a rzadko kiedy mam po zastosowaniu szamponu takie odczucia na moich suchych, kręconych włosach, więc pod tym względem jest naprawdę bardzo fajny, oczyszcza super włosy, więc cóż tu więcej chcieć od szamponu 400 ml wystarczy mi spokojnie na 2 miesiące. Kolejny produkt 100 ml, taka mgiełka, kuracja w sprayu, natychmiastowa naprawa do włosów zniszczonych, czyli do moich, chociaż teraz moje włosy będą sobie spokojnie odpoczywać. Mam nadzieję, że nic mi do głowy nie przyjdzie, żeby z nimi robić, jeśli chodzi o koloryzację. Widzę, że tutaj jest płynna keratyna. Ja takich sprayów z Avonu mam dosyć sporo, tak naprawdę chyba już wszystkie przetestowałam i one są dosyć fajne. Mam nadzieję, że tutaj pod tym względem odbudowa się tutaj sprawdzi i jeśli się sprawdzi, to oczywiście więcej na jego temat usłyszycie w ulubieńcach. Teraz nie wiem, od czego Wam zacząć. Mam tutaj dwa pędzelki, więc może od nich zacznę. Pierwszy z nich to jest taki dwustronny pędzelek, który wpadł mi w oko i on jest zapakowany znowu w taką folię, którą ciężko ją tutaj otworzyć, bo się ciągnie, więc poza wizją odpakuję ten pędzelek. Ok, udało się, wygrałam z tą folijką i jest to dwustronny pędzelek, który z jednej strony ma taki zakrzywiony pędzelek, dosyć gruby i długi do eyelinera, więc wątpię, że uda się za jego pomocą wykonać cienką kreskę, ale dajmy się zaskoczyć, choć z drugiej strony Eyelinerów w żelu nie używam i tak naprawdę żadnego nie posiadam, więc nie będę testować tej końcówki, ponieważ ostatnio doszłam do wniosku, że zamiast czarnej kreski eyelinerem będę sobie robić, tak jak teraz mam w tym makijażu, taką rozsmużoną, roztartą kreskę czarną kredką. To daje taki bardzo fajny, miękki efekt, również zaznacza tą okolicę przy linii rzęs, a nie mamy problemu z rozmazującym się eyelinerem w wewnętrznym kąciku, zewnętrznym kąciku, więc myślę, że teraz w ten sposób będę robić sobie makijaż i do tego celu, do roztarcia tej kredki na pewno przyda się druga końcówka tego pędzelka, która jest zakończona w taki dosyć ostry szpic. Włosie jest oczywiście syntetyczne. Jak możecie usłyszeć bądź nie słyszycie, bo jesteście dosyć daleko ode mnie. Włosie jest sprężyste i ogólnie jest zakończone w bardzo taki szpic, więc zobaczymy, jak będzie się rozcierała kredka za pomocą tego pędzelka. Już nie pamiętam, ile kosztował, ale myślę, że około 10 zł. Drugi pędzelek przychodzi w takim oto opakowaniu. To oto welurowe opakowanie kryje w sobie, tadam, tadam, pędzel do konturowania, na który się już czaiłam od momentu, kiedy on był po raz pierwszy w katalogu i w końcu go mam. Zakupiłam go chyba w cenie 15 zł. Jest to taki płaski pędzel kabuki. Jak widzicie, włosie bardzo sprężyste, dwukolorowe, bardzo miękkie i myślę, że będę go używać do konturowania. Fajnie nos, myślę, może wykonturować, chociaż tego nie robię. Włosia jest nie za dużo, nie za mało. Jak mówię, bardzo mięciutki. Włosie oczywiście sprężyste, elastyczne, matowa tutaj rękojeść, że tak powiem, i po prostu do konturowania zobaczymy, jak się sprawdzi. Bardzo chciałam go mieć, w końcu go mam, więc będziemy go testować. Welurowe opakowanko, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. I co ja teraz Wam tutaj paznokcie może na koniec. Teraz jak już jesteśmy przy takich gadżetach, czyli pędzelkach, to zamówiłam sobie szablony do robienia makijażu. Myślę, że wykonam dla Was, nagram tak naprawdę dla Was makijaż z wykorzystaniem tych szablonów. Już na Makeup TV pojawił się filmik Hani z wykorzystaniem tych szablonów, więc tutaj zobaczymy, jak zwykły, prosty człowiek, taki jak ja, który się nie specjalizuje zbytnio w profesjonalnym makijażu, sobie poradzi z takim oto gadżetem, więc myślę, że możecie się spodziewać w najbliższym czasie takiego testu na żywo, zastosowania tego typu szablonów w makijażu. No, powiem Wam, że te folijki robią po prostu takie, że ciężko się dostać do tego, co jest w środku. No i w opakowaniu mamy tutaj szablony oraz taką oto instrukcję. Można zrobić sobie kocią kreskę oraz smoky eye, czyli za pomocą tego szablonu możemy zaznaczyć sobie górną granicę w przypadku smoky eye oraz wyciągnąć sobie taką kreskę, jeśli chodzi o kocie oko. Można również za jego pomocą, z tego co się tutaj orientuję, pomalować sobie dolną powiekę i w zestawie otrzymujecie 4 szablony, czyli na każde oko po jednym, prawo, lewo i tada! <laughs> Jak to moja córcia mówi, to jest akurat do kociego oka. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Naprawdę jestem ciekawa. Kosztowało to 12 zł, więc dosyć sporo jak za kawałek tego typu tworzywa. Więc mam nadzieję, że się sprawdzi. Tutaj zaznaczenie zewnętrznej, no tej górnej granicy i tutaj pod okiem można sobie przyłożyć i pędzelkiem pomiziać i powinno wyjść równo, więc zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Byłam bardzo ciekawa i jak już powiedziałam, za kilka filmików myślę, że pojawi się film z makijażem z tego typu, z wykorzystaniem tego typu szablonów. Coś czuję, że ten haul będzie dosyć długi, bo tu gadam Wam i gadam i gadam. No to przejdę do dwóch kredek, które zamówiłam. Jedna z nich to zaległe zamówienie. Już jakiś czas temu zamówiłam sobie brązową kredkę, ale tamta ma złote drobinki i nie na tym mi zależało. I zdecydowałam się na automatyczną kredkę z serii Big and Daring Glimmer Stick i ona jest w kolorze Deep Brown. Widziałam ją w akcji u dziewczyn na kanale. Ona jest z tych automatycznych, więc mam nadzieję, że będzie się tutaj fajnie sprawować. Już widzę, że nie ma żadnych drobinek, czyli w końcu mam brązową kredkę bez drobinek. Mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawować. I ja ją zakupiłam, trochę ponad 10 zł kosztowała, więc mam nadzieję, że będzie się fajnie rozcierać i do takich dziennych makijaży się sprawdzać fajnie. Kolejna kredka, ostatnio pokazywałam Wam białą z tej serii, tym razem zamówiłam sobie czarną Bikini Black, kredka czarna z Color Trend, kosztowała chyba 10 zł i z tego, co dziewczyny mówiły, to ona wolniej zastyga aniżeli Super Shock, więc tutaj, tak jak już Wam wcześniej powiedziałam, że nie mam żadnego eyelinera w słoiczku, tylko robię sobie właśnie teraz kreskę albo jakimś eyelinerem w kałamarzu, albo za pomocą czarnej kredki, więc teraz będę mogła sobie używać na zmianę albo tej, albo tej z Super Shock, więc mam nadzieję, że również bardzo dobrze się sprawdzi. Teraz dwa ostatnie kosmetyki do makijażu. Ścierpła mi noga i musiałam zmienić pozycję, jestem pewnie troszeczkę niżej, ale mniejsza z tym. Kolejny produkt to maskara, jest chyba, nie wiem, trzecia czy czwarta maskara, która czeka na swoją kolej, jeśli chodzi o przetestowanie, i ja tą maskarę już dawno chciałam przetestować, ponieważ to, co ona robiła na rzęsach u dziewczyny na kanale, to po prostu jest bajka i jest to Big and Daring, nie Big and Daring, Big and False Lash. Ona ma za zadanie dawać efekt sztucznych rzęs, z tego co się orientuję dokładnie. I ja miałam wcześniej tą maskarę z pierwszą Big and Daring. To jest druga wersja, jest już trzecia, Multiplate, więc pod tym względem Avon wypuścił trzy nowe tusze w dosyć krótkim czasie, więc ta czeka na swoją kolej, ponieważ ostatnio otworzyłam tą maskarę z Luxa, która była w moich ulubieńcach ostatnich, więc tutaj mam nadzieję, że ta maskara również na moich oczach, a dokładnie rzęsach, będzie się fajnie sprawdzać. O rany, mam nadzieję, że wytrzymaliście do tego momentu. Kolejnym produktem jest paletka. Ja po prostu jestem zafiksowana na punkcie tych paletek z Avon i to jest Modern Romance. I już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Jest to oczywiście paletka poczwórnych cieni. I co się znajduje w tej paletce? Oczywiście ponumerowane od 1 do 4 cienie z aplikatorem z jednej strony takim wąskim, z drugiej strony większym. Bardzo dobrej jakości jest mimo wszystko ta pacynka. Jedynka jest, wygląda na to, że jest to paleta stuprocentowo matowych cieni. Jedynka jest taka beżowa, czyli fajnie. Dwójka jest taka lekko szara. Trójka jest to dosyć chłodny i średni brąz, więc już tu czuję, że ta paletka będzie w dosyć mocnym użyciu, tak samo jak Mocha Latte, którą Wam serdecznie polecam. I czwórka to bordo. Ja bardzo lubię takie bordowe makijaże, więc tutaj do jakiegoś smoki na wieczór, na wyjście myślę, że można tutaj pokombinować. Mam nadzieję, że pigmentacja będzie zadowalająca. Kolory są naprawdę bardzo ciekawe, więc jeśli jesteście zainteresowani, albo może Wam wpadnie w oko makijaż, jeśli się nim pomaluję i będę miała w jakimś filmiku, no to Wam przygotuję taki tutorial, więc tutaj kolejna paletka z Avon jest w moim posiadaniu i teraz na sam koniec trzy produkty do paznokci. Zamówiłam sobie dwa lakiery do paznokci, ponieważ były chyba po 8 zł i ja te lakiery właśnie w tej cenie zazwyczaj kupuję z serii Nailwear Pro. Pierwszy z nich jest to Pink Creme i oczywiście tutaj te opakowanie znowu ze mną walczy. Jest to kolor, który już używałam, który jest mega wiosenny, serdecznie Wam go polecam. Jest to, chodź tu. Jest to taki bardzo świeży odcień różu, który wygląda bardzo świeżo i dziewczęco na paznokciach. 10 ml, bardzo dobrze utrzymający się lakier, więc tu pod tym względem naprawdę super sprawa. A drugi również bardzo wiosenny kolor Ocean Blue, Ocean Blue, chyba tak powinnam to przeczytać. I jest to taka miętka, miętka, lekko turkusowa, lekko zielona, no bardziej wygląda miętowo, również bardzo schludnie na paznokciach, więc jeśli chodzi o takie kolory typowo wiosenne, to myślę, że trafiłam w punkt. Na sam koniec oczywiście kolejny produkt w tej folijce, więc muszę go rozpakować poza wizją. Jest to tak naprawdę ozdoba do paznokci z serii Color Trend i są to takie rąby, które opalizują na różne kolory i jakie ja kolory tutaj widzę? Róż, zieleń, żółć, pomarańcz, ogólnie opalizuje na różne kolory tęczy. Jak ty się tutaj wydostałeś? Na palcu mam jeden taki rąb i można za pomocą tego właśnie, tych ozdób zrobić sobie efekt takiej popękanej szyby, tafli na paznokciach, więc tutaj myślę, że w najbliższym czasie zobaczę, jak to się je i jaki efekt tutaj daje, więc pewnie Wam wrzucę zdjęcie na Instagrama, na którego Was serdecznie zapraszam i stwierdziłam, chyba kosztowały one 9 zł. Myślę, że taniej można dostać, dużo taniej tego typu ozdobę gdzieś w innych drogeriach, ale jak mówiłam, już dawno nie byłam w standardowej drogerii, więc stwierdziłam, że sobie zakupię. No i to jest taka bardzo cienka folijka, która myślę będzie fajnie wyglądać na różnych kolorach paznokci i lakierów, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przeszliśmy przez to wszystko, przez ten film, przez ten haul, bardzo dużo nowości kosmetyków, dosyć sporo tutaj myślę nakręcę z tego tytułu, z tego zamówienia dla Was kolejnych filmów, chociażby wypróbujemy te szablony i może konturowanie tym pędzlem, zobaczymy, więc tutaj mam nadzieję, że kosmetyki, które Wam tutaj zaprezentowałam, wpadły Wam w oko, a z tego miejsca nie przedłużając już żegnam się z Wami, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia, pa pa!